Dzień dobry, tutaj Max Os i dzisiaj będziemy rozmawiać o Islandii. Islandia to wyspa. Jest dość mała, ale tam mieszka dużo zwierząt i, nie, i też u niektórych się też zdarza krajów, że jest dużo zwierząt, a mały kraj. Ok, przechodzimy do flagi. Flaga Islandii wygląda tak. Jest niebieska, trochę biała i czerwona. Ja tutaj zrobiłem takie czarne, żeby oddzielić. Widzicie? Mm. Widzicie? Ok. Tak samo jak ryba. Widzicie? Tutaj nie pomieściłem końca i narysowałem go na drugiej stronie. Świetne, co? I tutaj przechodzimy do mieszkańców. Tam nie ma nawet jednego miliona. Mieszka, mieszka tam tylko trzysta trzydzieści dwa tysiące, a to mniej niż, mniej niż milion. To ja to odrysowałem od książki i tutaj też było tam napisane, gdzie to jest. Widzicie? Tylko tutaj zapomniałem dorysować stolicy, ale jakby nie wiedzieliście, to stolica jest tutaj. Tu, widzicie? Ok, przejdźmy do stolicy. Stolica, stolica to Reykjavik. On jest gdzieś tutaj. Tak jakby nie zapomniał narysować, to by było tu. No, gdzieś tutaj. Ok, przejdźmy do błękitka. Błękitek to jest ryba. I ja go narysowałem czarnego, ale tak naprawdę jest taki ciemny niebieski. Tak jak tym telefonem, to się nagrywa. Właśnie. Oczy ma fioletowe, jak widać.
I tutaj też, jak widać, są takie małe, białe części. Tu. Widzicie? Tu. Żeby zobaczyć, że są bardzo tutaj niebieskie, tak jak ta pościel. Bo ja to robię na łóżku. O. Ok, przejdźmy do renifera. Renifer ma takie rogi. Mają do jednego metra długości, a szerokości do dwunastu centymetrów od ośmiu. Są bardzo chude, a niektóre mogą być grubsze. Widzicie? Tak jak tutaj narysowałem coś takiego. Tutaj jest trzecia wyspa, a tutaj jest największa z nich. Tak samo rogi, poroże, rogi i kolce też mogą być w różnej szerokości. Widzicie? Ok, przejdźmy do foki szałwiej. Ona ma tutaj takie wąsy, widzicie? Tych wąsów ma do trzydziestu trzech, a takie wąsy u morsa mają do ponad trzech tysięcy. To bardzo dużo, a na całej ciele foki szarej mogą się znajdować takie plamki, które mogą być do stu dwudziestu trzech. Tak samo jak plamy mogą być tutaj u błękitka. Widzicie? Ok, tutaj widzicie, jak tu jest taki mały paseczek, to tutaj też jest taki. A po co on? Właśnie, i to jest pytanie. Po co on?
Właśnie teraz powiem, po co on. Ten paseczek tutaj i tu jest po to, żeby zobaczyć, że na rysunku są takie dwa. Albo mogą być ich kilka. Zobaczcie, tutaj narysowałem taki, bo tutaj też jest taki i tu. I tak samo jest tutaj. Nie wiem, czy widzicie, bo to ma jakieś cztery milimetry. Jest bardzo mały, tak samo jak to. Widzicie? Pewnie nie widzicie tą tycą plamkę. Tu. U. O, widzicie? Pewnie nie, bo ona ma jakiś jeden milimetr. O, ona jest tu. A tutaj widać też, że u rekina jest coś takiego. Widzicie? Tu. Tutaj, widzicie? Tutaj widzicie coś takiego? Właśnie tu jest tak samo tutaj, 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 tutaj i tutaj. Ok, przejdźmy do rekina. On tutaj ma takie małe ząbki, ale jest ich wiele. Ich może mieć do czterdziestu sześciu. Ma czterdzieści sześć, bo to jest do pary. A wszystkie zęby, no prawie wszystkie, mają do pary. Niektóre są bez pary. Nie wiem, czy to wi- wiecie, ale niektóre naprawdę są bez pary. Bo też allozaur ma pięćdziesiąt trzy zęby, tak? A to znaczy, a, a to znaczy, że ma bez pary jednego zęba albo trzy zęby. Widzicie? Tutaj też są bez pary trzy zęby, bo tutaj są cztery, a tutaj są pięć, a tutaj są cztery. Więc razem jest ponad dziesięć.
A i tak samo tutaj też jest ich mniej niż dziesięć, bo ich tutaj jest oczywiście siedem. Widzicie? Tu. Tak samo jak tutaj, na tej wyspie, która wygląda trochę jak serduszko. Widzicie? Tu. Ok, przejdźmy do Islandii N E F. Islandia N E F to Islandia Środkowa, czyli gdzieś tutaj. Islandia N E F mogła, mogłam narysować ją z drugiej strony, żeby było tak. Do widzenia.